Chciałem powiedzieć parę słów na temat historii Końskowoli. Wielkim skrótem spróbuję przelecieć po tych, po tych naszych wiekach. Pierwsze zapiski znajdują się na temat Końskowoli dopiero w drugiej połowie czternastego wieku w kronice Jana Długosza. Takim pierwszym dynamizującym rozwój tych ziem faktem było nadanie praw miejskich w roku tysiąc pięćset trzydziestym drugim przed, przez króla Zygmunta Starego, który wręczył ten dokument Andrzejowi Tęczyńskiemu, ówczesnemu właścicielowi tych ziem, chorążemu i miecznikowi krakowskiemu. Najważniejszym bodźcem rozwojowym to było to, że Końskowola została tym dokumentem zwolniona na dwadzieścia lat od płacenia podatków państwowych. Szanowni Państwo, Końskowola od zarania powstania znajdowała się w rękach zamożnych rodzin magnackich Rzeczypospolitej Polskiej. Byli to Tęczyńscy, Barscy, Daniłowicze, Opalińscy, Lubomirscy, Sieniawscy i Czartoryscy. Aleksander Czartoryski sprowadził do Końskowoli ponad trzystu rzemieślników Saksonii, głównie tkaczy, i w następstwie tego powstało wiele zakładów rzemieślniczych, w tym, w tym dziewięć fabryk sukna. Drugim takim bodźcem rozwojowym to był też fakt, który miał miejsce za przyczyną rodziny Czartoryskich, ale dotyczył zupełnie innej działalności, mianowicie rolnictwa, a właściwie ogrodnictwa, szkółkarstwa. Na początku dziewiętnastego wieku Izabela Czartoryska sprowadziła z kolei z Włoch ogrodników. Ci ogrodnicy, szkółkarze zaszczepili tutaj takie tradycje szkółkarskie, które z powodzeniem przetrwały do obecnej chwili i przez to cała okolica nam pięknieje. Szanowni Państwo, od czterystu osiemdziesięciu lat Końskowola buduje swoją wyjątkową tożsamość historyczną i chociaż wielokrotnie przeżywała chwilę upadku, zawsze patrzyła w przyszłość z optymizmem i nadzieją. Pragnę wyrazić ogromną wdzięczność wobec osób, instytucji i organizacji, które wspierają rozwój naszej gminy. Jestem dumny i cieszę się, że możemy świętować wspólnie tą rocznicę. Na pewno będziemy świętować to, to, to popołudnie w miłej i sympatycznej atmosferze.
Mości Onufry, bierz władzę i rządź sprawiedliwie i uczciwie do jutra wieczora. Chcemy połączyć teraźniejszość z historią. Tą, tą teraźniejszością to jest oczywiście nasze małe euro.
Kończymy dzisiaj finałem młodzieżowy turniej piłkarski Małe Euro dwa tysiące dwanaście. Koszulki w barwach narodowych drużyn, które będą uczestniczyć w Mistrzostwach Europy w piłce nożnej UEFA Euro dwa tysiące dwanaście na stadionach w Polsce i na Ukrainie, założyli młodzi piłkarze ze starszych klas szkół podstawowych i gimnazjalnych z gmin należących do lokalnej grupy działania Zielony Pierścień. W fazie grupowej uczestniczyło szesnaście najlepszych drużyn, które rozgrywki na szczeblu gminnym wygrały. Do finału zakwalifikowały się drużyny Chorwacji i Francji. Turniej realizowany jest w ramach projektu pod nazwą Młodzieżowy Turniej Piłkarski Małe Euro dwa tysiące dwanaście z programu Euroszansa dla Lubelszczyzny. To jest budowanie konsensusu społecznego na rzecz zrównoważonego rozwoju subregionu w krajobrazie kulturowym trójkąta turystycznego Nałęczów Puławy Kazimierz Dolny, współfinansowanego przez Szwajcarię w ramach szwajcarskiego programu współpracy z nowymi krajami członkowskimi Unii Europejskiej.
To był zawodnik, który zobaczymy numer
Nie jesteś ostatnim, ale nie jesteś ostatnim zawodnikiem. Nie masz być przed
Gmina Baranów i jej reprezentacja została zwycięzcą Małego Euro dwa tysiące dwanaście.
Warto było? Tak, warto. Proszę o brawa, warto! Znacie tę piosenkę? To kanon, naprawdę kanon. Tak jakby nie wiedzieć, gdzie stoi wieża Eiffla.
Pięknie, tak, dajcie czadu. No, brawa to są przynajmniej, stanowią wyraz akceptacji. Ja wiem, że to ciężka robota, nikomu się nie chce. Po co zwracać uwagę? Najlepiej jakby nas w ogóle nie było. Popracujemy nad tym dzisiaj. Dobra, dzięki serdeczne. Na brawa. Pięknie, pięknie, trzy liderki, wspaniale. No i teraz przechodzimy.
My jesteśmy Polacy rozśpiewanym narodem i myślę, że tutaj w Końskowoli wszyscy będziemy jak jedna rodzina, prawda?
I tej
I myślę, że się będziemy wspólnie fajnie bawić. I bawimy się! Zagrzewajmy się, zagrzewajmy się! To jest troszeczkę słoneczko schowane. A tańcząca para Wojtek z Marysią. A to jest nasza ciotka Jewia i Bogunia. Brawo dla tych maluszków, brawo, brawo! Ślicznie jak piłeczki się odbijają. Dziękuję, dziękuję kapeli, a teraz cieszą się Polacy, stajemy! Cieszy Ukraina, że to dla nas wszystkich euro się zaczyna. I wszyscy razem! Że to dla nas wszystkich i głośno! Euro się zaczyna. I młodzieży! Hej! I pokrzeszujemy! Hej!
Wygrać im się uda, ucieszy się smuta. Wygrać im się uda, ucieszy się smuta. I wszyscy razem!
I rączka w górę i
Zdobywajcie gole, I będzie po sprawie.
głośno śpiewamy!
Zdobywajcie gole i będzie po sprawie.
I razem!
Piłka leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy naszym słodkim krajem. Piłka leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy naszym słodkim krajem. Nie myśl sobie, bracie, że rady nie damy. Nie kłopot się, siostro, my euro wygramy. Nie kłopot się, siostro, my euro wygramy.
I głos skaczemy w górę, klaskamy!
Hej! Piłka leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy naszym słodkim krajem. Piłka leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy naszym słodkim krajem. Piłka leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy naszym słodkim krajem.
Kochani, jesteście wspaniali!